Zwolnij. Zwolnij w swoim życiu. Im bardziej cierpliwy i spokojnie podążasz własną drogą, tym szybciej dochodzisz do celu. Bo tak naprawdę to nie ma znaczenia, jak dużo zrobisz, jak szybko biegniesz. Dużo ważniejsze jest to, żebyś zmierzał w kierunku, w którym na pewno chcesz. I czasami w życiu potrzebujemy się zatrzymać na dłuższą chwilę i zastanowić się nad tym, kim jesteśmy, czego potrzebujemy, dokąd zmierzamy w swoim życiu. Bo to jest dużo ważniejsze i nagle się okaże, że nie musisz aż tak dużo w swoim życiu robić, kiedy się zatrzymasz, kiedy spojrzysz, kiedy uważnie i spokojnie spojrzysz na swoje życie z innej perspektywy i zauważysz, że możesz żyć inaczej, bo dużo ważniejsze od twojego działania, czy tego, jak szybko biegniesz w swoim życiu, jest to, żebyś zmierzał we właściwym kierunku. Dlatego dużo szybciej dotrzesz do swojego celu, kiedy się zatrzymasz.